Chciałabym Państwu przedstawić osobę, z którą kontakt, powiem szczerze, jest nietypowy. Dostałam maila jakiś czas temu, niedawno. To a propos tego występowania na scenie naszych widzów. Serdecznie pozdrawiam szacowną panią rektor MAM. Na początku chciałam bardzo pogratulować pomysłu MAM, a przede wszystkim tej niesamowitej aury, która unosi się podczas tych niesamowitych widowisk edukacyjnych. Chciałabym z niej korzystać częściej niż raz na miesiąc. W związku z tym nieśmiało chciałam się zapytać, na jakich warunkach można by dołączyć do ekipy MAM i do czego mogłabym się przydać. Proszę Państwa, można. Każdy może, to jest ekipa otwarta. Naszym cechą szczególną jest to, że ona zaprasza w różnym wieku osoby. Po spotkaniu, kiedy Państwo zostaniecie do końca, będzie okazja też poznać bliżej naszych ludzi, ale także w taki dosyć nietypowy sposób, z okazji właśnie naszej rocznicy, poznać ich i z nimi też zaprzyjaźnić się, zakolegować. Dalej czytam maila. Jestem molem książkowym mieszkającym w Buwie, czyli Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie żeruję przeważnie na półkach z książkami psychologicznymi i ekonomicznymi. Widzę, że tematem najbliższego widowiska jest Twoje szczęście jest w tobie. Pisałam 7 lat temu o moim pojmowaniu szczęścia na łamach charakterów. Może się to do czegoś jeszcze przyda. I podała mi link. Ja tego tekstu od razu nie przeczytałam, bo byłam jakoś zabiegana. Przeczytałam po kilku dniach i tekst też przeczytałam. Dzisiaj ten sam tekst z adnotacją, że pochodzi z charakterów, jest w naszej gazetce na środkowej, na tak zwanej rozkładówce, na środkowych stronach, potem Państwo przeczytają. I dalej w mailu czytam tak ostatnie zdanie. Na zakończenie przyznam się ze śmiechem, a propos mojej mowy i spotkania z panią, że zawsze na początku spotkania mam wręcz modliłam się, by nie podeszła pani do mnie z mikrofonem, by nie doszło do tego naszego spotkania. Ale czułam ulgę, gdy do tego nie doszło. Do czasu. Serdecznie pozdrawiam i z niecierpliwością czekam na odpowiedź. Iwona Ruść. Przed Państwem Iwona Ruść. Iwonko, usiądziesz sobie, dobrze? Chcesz tu? Dobra. Karolinko, zapraszamy Ciebie. Spocznij, tak. Karolina zaraz się okaże, dlaczego tutaj jest przy nas, bo, jak powiedziałam, jest to nietypowa rozmowa.
1, 1.
Przeczytam najpierw wizytówkę twoją, pozwolisz? Iwona Ruść, magister do sześcianu, którego tytuły zdobyła na trzech uczelniach: bibliotekoznawstwa i dziennikarstwa w Kielcach, marketingu i zarządzania w Krakowie oraz psychologii w Warszawie. Klasyczny mól książkowy żerujący na zbiorach Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie obecnie pracuje. Osoba mająca kota, jak pisze, na punkcie mózgu oraz związku psyche z soma. Pasjonatka rowerowych podróży po Polsce i zagorzała przeciwniczka malkontentstwa. Współzałożycielka Zrzeszenia Studentów Niepełnosprawnych Akademii Ekonomicznej oraz współautorka książki Osoby z ograniczoną sprawnością na rynku pracy. Iwona Ruść. Teraz, proszę Państwa, <laughs> dosyć specyficzna rozmowa z Iwoną. <laughs> Zaczynamy.
Witaj, Miro. Serdecznie witam również Państwa. Przepraszam bardzo, że nie mówię własnym głosem. Wynika to z porażenia języka, warg i podniebienia, co w znacznym stopniu utrudnia mi komunikację werbalną. A poza tym, skoro to jest widowisko, to czemu nie zaprezentować się, choć raz w życiu, jak postać animowana z kreskówki, pod którą podkłada się głos. Tylko że ja, w odróżnieniu od takiej postaci, sama napisałam tekst, więc niech głos, który teraz to czyta, nie próbuję go zmieniać w trakcie czytania, bo zacznę tupać nogami.
Przełknij ślinę, przełknij ślinę.
Na początku chciałabym serdecznie podziękować Tobie, Miro, za zaproszenie mnie do udziału w tym widowisku.
Moja przyjemność.
Bardzo się z tego cieszę, choć z drugiej strony stanowi to dla mnie dość duże wyzwanie. Po pierwsze dlatego, że ze względu na nagrywanie i rozpowszechnienie tego widowiska nie mogę skorzystać z mojego syntezatora mowy, który odczytuje na głos tekst pisany na komputerze. Po drugie,
Czyli byśmy rozmawiały w ten sposób, że ja bym mówiła, Iwona by mi odpisywała, nie patrząc na klawiaturę, bo umie pisać bezwzrokowo i ja bym musiała albo Karolina, albo ktoś z Państwa czytać to, co ona pisze, tak? Takie są zasady. Ale ponieważ ten program jest objęty licencją, a nie mamy profesjonalnej licencji, tylko to jest licencja dla użytkownika prywatnego, tak? W związku z tym no, <laughs> wolimy wykorzystać, potem miło patrzeć na Karolinę, więc wolimy wykorzystać żywy egzemplarz, który mówi, niż maszynę. Idziemy dalej.
<clears throat> występ tutaj stanowi dla mnie wyzwanie także z tego powodu, że dość trudno jest opowiedzieć w kilka minut o tym, do czego dochodziło się przez długie lata, ale spróbuję.
Domyślam się.
Zacznijmy od przypomnienia małego eksperymentu, który przeprowadziłam na tobie i ekipie MAM.
Mhm.
Spytałam się wówczas, co tutaj widzicie?
No, plama, tak? Plama? Kartka z plamą, państwo mówią.
Wszyscy wówczas, jak jeden mąż, mówiliście, że widzicie plamę, czarną kropkę itp.
Serce ktoś widzi. No to ma pan dużą wyobraźnię. <laughs> Może z daleka tak widać. Plama, tak.
Zapytałam się więc, dlaczego nikt nie zobaczył białej chustki. Przecież białej powierzchni jest dużo więcej niż czarnej, nieprawdaż?
No fakt. Nieprawdaż?
Czemu wracam do tego eksperymentu? Gdyż w podobny sposób pojmowałam kiedyś poczucie szczęścia. Uzależniałam go nie od tego, co posiadam, ale od usunięcia tej mojej czarnej plamy, która występuje u mnie, na przykład pod postacią wady mowy. Wydawało mi się więc, że szczęście nie jest we mnie, tylko gdzieś hen za horyzontem i dopiero w chwili, gdy będę miała szansę na zyskanie tego, czego mi brakuje, to się we mnie objawi. Dziś już wiem, że to było złudzenie, które w psychologii nazywane jest złudzeniem postępu hedonistycznego. Sprawia ono, że człowiek wpada w pułapkę wiecznego niedosytu, którą świetnie obrazuje ten rysunek schodów Eschera. Wchodzimy po nich w celu zdobycia zdrowia, szacunku, pieniędzy, miłości, odpowiedniego poziomu materialnego czy też statusu społecznego. I wtedy okazuje się, że pomimo wszelkich wysiłków wciąż czujemy niedosyt i wciąż nie wchodzimy na górę. Wynika to stąd, że tylko około 10% naszego poczucia szczęścia zależy od tych uwarunkowań zewnętrznych. W tym też od wydarzeń życiowych, które jeżeli pojawią się nagle i niespodziewanie, to tak jak widzieliśmy u bohatera dzisiejszej scenki, to zamiast radości mogą wywołać coś zgoła przeciwnego.
Owszem.
Dowód na to stanowi tak zwany syndrom nagłego bogactwa, według którego ludzie, którzy nagle się wzbogacili, nie mogą przystosować się do nowej sytuacji. Z tego powodu cierpią na bezsenność, depresję, czują się zagubieni oraz mają poczucie winy, co w konsekwencji prowadzi do zachowań autodestruktywnych, a nawet samobójstwa.
Państwo myślą, że pewnie jakbyście mieli dużo kasy, to byście byli przeszczęśliwi, prawda? Nic bardziej mylnego. Bo jak się okazuje, szczęście wcale nie jest w pieniądzach, chociaż one też pomagają, tak, do zdobywania różnych rzeczy. Natomiast nie tam chyba jest ulokowana istota szczęścia. Mhm.
Na dodatek, jeżeli nawet odczuwają szczęście z wygranej, to jak donoszą wyniki badań Brickmana nad poziomem szczęścia osób, które rok wcześniej wygrały spore sumy w loteriach losowych oraz osób, które wówczas zostały przykute do wózka inwalidzkiego, poziom ich szczęścia po około 12 miesiącach powraca do poziomu sprzed tych wydarzeń. Oznacza to, że wydarzenia życiowe jedynie na krótki okres zmieniają subiektywne odczucie zadowolenia. A zatem po każdym epizodzie radości lub rozpaczy powracamy do naszej indywidualnej normy szczęścia. Dlaczego? Winne temu są geny, które w co najmniej 50% determinują nasze poczucie zadowolenia z życia.
Decydują one bowiem o tym, co się dzieje w mózgu. Czy i w jakiej ilości wydzielają nam się w głowie substancje odpowiedzialne za dobry nastrój oraz w jakim stopniu jesteśmy na nie podatni. Znajduje to odzwierciedlenie w naszym temperamencie, co wyjaśnia, dlaczego dwie osoby o podobnym statusie społecznym, materialnym i emocjonalnym mają diametralnie różnić się od siebie w zakresie poczucia szczęścia. Część z nas bowiem jest jak słonko, które promienieje szczęściem niezależnie od okoliczności, a część jak zimoludki, które mrożą powietrze nawet podczas upału. A propos zimoludków, tu przypomina mi się pewien dowcip, który świetnie ukazuje ten typ. Czy mogłabym cię prosić o jego przeczytanie?
Bardzo proszę. Przychodzi baba do lekarza i mówi: panie doktorze, mam cukrzycę, kamicę nerkową, nadciśnienie, powiększoną tarczycę, jaskrę, kamienie w pęcherzyku żółciowym, nadkwasotę, niedowład prawej ręki, grzybicę, miażdżycę, łuszczycę, niedosłuch, reumatyzm, skoliozę. Mój Boże, załamuje ręce lekarz. A czego pani nie ma? Nie mam zębów.
Cieszę się, że dowcip wywołał uśmiech. Jak to bowiem mawiali Hasydzi, Bóg dał ludziom samoświadomość, aby sami dążyli do szczęścia, a uśmiech to pierwszy krok ku szczęściu. I to jest prawda. Jeżeli zatem ktoś czuje, że nie został zbyt obficie obdarzony genami szczęścia, to niech próbuje jak najczęściej i jak najdłużej się uśmiechać, gdyż jak udowadnia hipoteza mimicznego sprężenia zwrotnego, robienie zadowolonej miny może sprawić, że mózg automatycznie zacznie wydzielać substancje, które wprawiają nas w dobry nastrój.
To jest mózg, proszę państwa, tak na tym górnym slajdzie.
Natomiast robienie tak zwanej podkówki może wywołać smutek. Tym bardziej zatem zachęcam do uśmiechu. Zwłaszcza, że nasz mózg jest plastyczny.
To jest podkówka. <laughs> Do śmiechu.
Zwłaszcza, że nasz mózg jest plastyczny, co oznacza, że kształtuje się przez całe życie. Na dodatek aż 40% poczucia szczęścia według naukowców zależy bezpośrednio od nas, a konkretnie od tego, co decydujemy się robić i czego doświadczać.
40% to zachowanie, pokazuje Iwona, tak? Bo nie wszyscy państwo mogą dostrzec.
O tym, jak ogromne ma to znaczenie, zaświadcza twoja pierwsza dzisiejsza rozmowa poświęcona podjęciu decyzji, by żyć z pasją. Przypomina mi się tutaj pewien żart rysunkowy, który kiedyś krążył po internecie. Przedstawia on metamorfozę starszej kobiety, jaka się dokonuje w umyśle mężczyzny po wypiciu przez niego 6 piw. Rysunek Rysunek, choć ten sam, to po zmianie perspektywy widzenia diametralnie się zmienia. Nieprawdaż? Niestety, jak mówi przysłowie, lepsze znane niebo niż nieznane piekło. Żeby cokolwiek zmienić, nie wystarczy tylko poznać i zrozumieć przyczyny swojego dotychczasowego postępowania, ale trzeba mieć również pomysł na to, czym je zastąpić. Wobec tego człowiek często staje się bezradny, skoro bowiem całe życie, tak jak skupiał swój wzrok na swojej czarnej plamie, to teraz nie potrafi dostrzec białej części chusteczki. W moim przypadku do zmiany tej optyki przyczyniły się trzy lekcje, jakie dostałam od życia. Pierwszą z nich był gest w postaci serdecznego uścisku, który otrzymałam, gdy poczułam się samotna obok wesoło rozmawiających znajomych. Uświadomił mi on, że można komuś pomóc i przekazać coś bez użycia słów. Zdałam sobie wtedy sprawę, że całe moje życie upływało na domaganiu się narzędzia mowy, bez dostrzegania, że posiadam inne, ale równie wartościowe narzędzia, takie jak sprawny umysł, zmysły, ręce, nogi. A zatem w końcu udało mi się zobaczyć tę białą część chusteczki. Drugą lekcją od życia był chrzest bojowy, jaki przeszłam na mojej pierwszej uczelni, gdzie niezbyt przychylnie zostałam przyjęta przez wykładowców. Jednak potem ich stosunek do mnie zaczął się zmieniać o niemal 180 stopni. Nieśmiało zaczęli nazywać mnie najlepszą studentką, wciągać w prowadzone przez siebie koła naukowe, pisanie artykułów itp. To sprawiło, że w końcu i ja uwierzyłam w siebie i zdecydowałam się pójść jeszcze dalej. I tak trafiłam na prestiżową, jak dla Kielczan, uczelnię w Krakowie, o której w chwili zdawania matury, pomimo dobrych wyników w nauce, nawet nie śmiałam śnić. Następnie przyszedł wreszcie czas, by zrealizować swoje najskrytsze marzenie o studiowaniu psychologii. Tak jak przypuszczałam, ze względu na moją wadę mowy nie chciano w ogóle słyszeć o tym, bym mogła składać papiery. No bo jaki to psycholog bez mowy? Gdy wreszcie udało mi się przekonać dyrekcję instytutu, by dała mi tę szansę, to jak na złość podczas drugiej sesji na egzaminie podwinęła mi się noga i tym sposobem wyleciałam z tych studiów. Ale zahartowana już w bojach, kilka miesięcy później wzięłam udział w konkursie o indeks psychologii i tym sposobem wylądowałam w Warszawie. W mieście moich marzeń z dzieciństwa, gdyż od czwartego roku życia zakochana byłam w Warszawie i z uporem maniaka zawsze powtarzałam, że choćby pod mostem, to będę tu mieszkać. Więc to całe zamieszanie ze studiami psychologicznymi wyszło mi na dobre, gdyż spełniło się nie jedno, ale aż dwa moje największe marzenia z dzieciństwa. Opowiadam o tym, żeby ukazać prawdziwość słów Nietzschego, który stwierdził, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. I tak właśnie stało się w moim przypadku. Dlatego rozumiem doskonale, co miała na myśli moja przedmówczyni, która w wizytówce miała napisane, że najbardziej poznaje siebie przez przyjmowanie bólu.
Po tych wydarzeniach wyrzuciłam ze swojego słownika słowo porażka. Gdyż zrozumiałam, że jeżeli zdarzy mi się przegrać jedną rundę, to wcale nie musi oznaczać, że przegrałam cały mecz. Poza tym, nawet w przykrych sytuacjach można wyłuskać coś cennego. Więc to nie jest wcale porażka, tylko ważna informacja zwrotna. I tak właśnie staram się robić. Dzięki temu zamiast więdnąć, rozkwitam jak ta róża.
Bardzo ci dziękuję. Masz talent do pisania książek i będziesz miała piękne publikacje. Wierzę w to. To jest to szczęście. Ważne, żeby ci nie poczuła. Powodzenia.
Trzecią lekcję od życia otrzymałam w wyniku traumatycznych, jak dla mnie i moich bliskich, przypadków zadławień, na które ze względu na poważne zaburzenia aparatu mowy jestem bardziej narażona. To uświadomiło mi, jak kruche jest nasze życie i tym samym nauczyło mnie cieszenia się dzisiejszym dniem. Zrozumiałam, że wczoraj to już historia, do której nie mam powrotu, a jutro to tajemnica, o której nic nie wiem. Nawet tego, czy do jutra dożyję. To oczywiście nie oznacza, że siedzę z założonymi rękami i nie robię celów na przyszłość. Owszem, robię. Zwłaszcza, że mam świadomość, że jak dotąd tylko kurze udało się wysiedzieć sukces. I to sukces, który tak jak wiele innych jest bardzo kruchy i krótkotrwały, a czasami okazuje się nawet z bukiem. Dlatego nawet w drodze do planowanego celu staram się bardziej koncentrować na tu i teraz i doceniać to, co mi obecnie zsyła los. Jak w piosence Anny Marii Jopek, w której śpiewa, że szczęście to ta chwila, co trwa, niepewna swojej urody, to zieleń drzew, to dzieci śmiech, słońca zachody i wschody. Reasumując, zrozumiałam, że jak w przedstawionym dowcipie rysunkowym, to nie rzeczywistość, lecz nasza interpretacja tej rzeczywistości kształtuje nasze poczucie szczęścia i nieszczęścia. W związku z tym uważam, że szczęście to nie stan, tylko postawa. Dlatego wręcz uwzięłam się, by wykształcić w sobie postawę doszukiwania się w przykrych dla mnie rzeczach dobrych stron, jakiejś nauki na przyszłość albo przynajmniej zabawnych elementów. Zrozumiałam również, że całe nasze nieszczęście rodzi się z porównywania siebie z innymi. Dlatego staram się tego nie robić, tylko iść własną drogą i cieszyć się tym, co posiadam i kogo spotykam. Los bowiem postawił na mojej drodze dużo wspaniałych ludzi, począwszy od rodziny, a skończywszy na lekarzach, wykładowcach i osobach, które tak jak właścicielka tego głosu pomagają mi w codziennych trudach życia.
To wzmaga we mnie wdzięczność, co też jest miernikiem szczęścia, gdyż jak donoszą badania, ludzie wdzięczni są bardziej radośni, a są radośni dlatego, że są wdzięczni. Tak właśnie przedstawia się moje pojmowanie szczęścia. Jego esencją mogą być słowa Franka Outlawa, o przeczytanie których chciałabym Ciebie teraz poprosić.
Uważaj na swoje myśli. Stają się słowami. Uważaj na swoje słowa. Stają się czynami. Uważaj na swoje czyny. Stają się nawykami. Uważaj na swoje nawyki. Stają się charakterem. Uważaj na swój charakter. To on staje się twoim losem. Przyznają Państwo, że właściwie tak naprawdę Iwona od razu jest w randze mistrzów Mistrzowskiej Akademii Miłości, prawda?
Prawda.
Iwonko, nie będę cię gnębić, bo mamy ciąg dalszy.
No.
Zapiszemy coś?
Jeszcze koniec. Nie pozostaje mi teraz nic innego, jak tylko podziękować Państwu za uwagę i z całego serca pożyczyć wszystkim, którzy szukają swojego szczęścia, by go odnaleźli. Trzymam za to mocno kciuki i wierzę, że się uda. Mirze zaś jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, a mojemu głosowi biję brawo za tak uroczy dubbing. Dziękuję bardzo. Ja bardzo dziękuję.
Iwona Ruść i Karolina Stępień. My się komunikujemy z Iwoną przez kartki, bo Iwona już jest w naszej ekipie oczywiście. No, nie mieć takiej osoby w ekipie to byłby skandal po prostu. Miro, zanim zadasz mi pytanie, to już udzielę odpowiedzi. Odpowiem jak rasowy psycholog, a mianowicie to zależy. Reszta słów jest zbędna. Dziękuję bardzo. Iwonko, dziękuję ci, kochanie. Jesteś super babka, naprawdę. Paniusia, dzięki. Możemy zostawić to, możemy zostawić. Potem zabierze mój kwiatek.